Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć troszeczkę o numerologii, bo chciałabym rozpocząć cykl z nią związany, po to, żeby Wam ją troszeczkę przybliżyć i żebyście mieli taką fajną bazę do pracy nad sobą, dlatego że numerologia daje nam bardzo dużo odpowiedzi, bardzo dużo wskazówek na temat tego, co się wydarza w naszym życiu. I będę robiła to jakby równolegle z filmikami dotyczącymi rozwoju osobistego i duchowego. Spróbuję to tam, gdzie się da, na, na tych portalach, których się da, potworzyć takie playlisty, żeby było Wam łatwiej do tego zajrzeć. I chcę jakby Wam pokazać, że numerologia może Wam naprawdę bardzo pomóc w życiu, poznać siebie, bo właśnie to poznanie siebie jest kluczowe w pracy nad sobą, w pracy w samorozwoju, bo dopóki nie poznamy siebie, no to tak naprawdę nie wiemy, co mamy dalej robić. I może to się wydawać dziwne, że jak mogę nie znać siebie, jak przecież siebie znam. Tylko że od dzieciństwa jesteśmy tak uwarunkowywani, że możemy nawet siebie nie znać przez to, co ktoś do nas mówi, w co my uwierzymy, jakie ktoś ma oczekiwania wobec nas. I możemy żyć w takiej nieświadomości właśnie, cały czas spełniając te wszystkie inne oczekiwania ludzi i to, co ktoś o nas sądzi. I, i tak naprawdę możemy nigdy siebie nie poznać, nigdy nie wiedzieć, co w nas siedzi, co my tak naprawdę lubimy. Dlatego właśnie ta praca z rozwojem osobistym jest tak ważna, bo najpierw trzeba właśnie zacząć od tego, żeby siebie poznać. I numerologia daje taką fajną bazę. I na przykład ja zaczynałam swój rozwój bez numerologii i myślę, że gdybym dostała swój portret numerologiczny wcześniej, to dużo mojej pracy by przyspieszyło, jakby przyspieszyłaby się moja praca. Ale oczywiście no taka była moja droga, więc tutaj nie ma czego żałować. I, i chcę Wam troszeczkę właśnie poopowi- poopowiadać o tej numerologii, tak żebyście mogli sobie już działać na dwa fronty, że tak powiem, a tak naprawdę to jest jakby jedna, jeden front, który Was rozwija. <clears throat> No i właśnie o co chodzi w ogóle z tą numerologią. I też tutaj chciałabym Wam zwrócić uwagę na to, żebyście się nie przywiązywali do żadnej koncepcji, którą Wam powiem, czy którą wyczytacie gdziekolwiek, bo Najważniejsze jest to, żeby sprawdzać to w swoim doświadczeniu, w swoim życiu, żeby zadawać pytania, żeby mieć wątpliwości, żeby myśleć samodzielnie, bo to, co ktoś Wam powie, może się zgadzać w jakimś tam procencie, a, a reszta może się nie zgadzać, dlatego że mamy wolny wybór, dlatego że jakby rodzimy się z innymi predyspozycjami, rodzimy się w innym środowisku, każdy ma jak, jakąś tam, jakiś tam bagaż doświadczeń i, i to tworzy naszą wyjątkowość, dlatego nie można jakby jednoznacznie stwierdzić, że każda czwórka będzie taka. Już nie mówiąc o tym, że to jest tylko jedna, jeden wyznacznik, a portret numerologiczny to nie jest tylko jeden wyznacznik, tylko tam jest dużo więcej danych zawartych i bierzemy pod uwagę nie tylko datę urodzenia, ale także wszystkie imiona i nazwiska nam nadane. Dlatego portret numerologiczny to jest taka naprawdę obszerna baza wiedzy i, i zobaczycie, że mimo tego, że przedstawia jakiś koncept, to i tak jakby dużo w tym jest naszej woli, dużo nas, jest, nasz, jest tego, gdzie, jak, jaką decyzję w życiu myśmy podjęli i, i jak zadecydowaliśmy, że to nasze życie wygląda, bo każda liczba ma nie tylko jeden aspekt, każda liczba ma dwa bieguny. Ma biegun tak zwany pozytywny i tak zwany negatywny, czyli możemy iść w stronę tej wibracji pozytywnej, ale możemy też iść w stronę wibracji negatywnej. Tak jak w naszym świecie jest to standard, mamy dualność i, i tak samo w liczbach jest, że możemy jakby iść w stronę tego aspektu pozytywnego i się realizować zgodnie z przeznaczeniem naszej duszy, a możemy iść w stronę tych naszych słabości, które ta liczba też reprezentuje. I, i jakby na tym cała praca nad sobą polega, żeby właśnie odkryć te swoje mocne i słabe strony, zaakceptować te słabe, ale jednak kierować się w stronę tych, mm, tych mocnych, które pokazują nasz potencjał, nasze możliwości i, i tam się realizować. I, i właśnie o co chodzi w tych liczbach? Dlaczego numerologia tak dużo nam powie o nas? Dlatego, że każda liczba jest wibracją, czyli tym, czym jest cały nasz wszechświat, całe nasz, nasze życie, wszystko, co tutaj istnieje, jest po prostu wibracją, jest energią. I, i po prostu liczba odzwierciedla tą energię, tą częstotliwość, tą wibrację. Tak samo tą wibrację odzwierciedlają planety, nasze myśli, nasze słowa, wszystko, dźwięki, muzyka, zapach, wszystko ma jakąś częstotliwość. I za pomocą liczb można po prostu tą częstotliwość opisać. Dlatego e, za pomocą liczb można opisać cały wszechświat. I I do tego też doszedł Pitagoras, ale nie tylko, bo jakby za ojca tej zachodniej numerologii uznaje się Pitagorasa. Ale Pitagoras czerpał też z innych źródeł, z wcześniejszych źródeł, ze starożytnych źródeł, e, które były jeszcze przed nim. E, I e, źródła podają, że te początki takie mogły być już na Atlantydzie, że już Atlanci e, korzystali z, z liczb, e, badali jej wpływ na nasze życie, wykorzystywali nawet liczby do tego, żeby ustalać daty urodzenia dzieci, tak żeby wpasowywały się w jakiś tam jakby schemat i mogły wspierać to społeczeństwo w kierunku wzrostu. I gdy Atlantyda została zalana i ci, co ocaleli, osiedlali się na, na różnych terenach, to między innymi w ten sposób słownie ta wiedza o liczbach została przekazywana też innym cywilizacjom i dlatego jakby wiedza o liczbach jest, może, można ją znaleźć we wszystkich starożytnych cywilizacjach. Od Egiptu przez Indie, Chiny, Babilończyków, wszyscy, wszystkie po prostu starożytne cywilizacje korzystały z tej wiedzy. W Wedach jest ona zapisana. Jakby w niektórych cywilizacjach ona była słownie przekazywana, natomiast tutaj mm, mamy w Wedach zapisaną tą wiedzę i ona y, też była dalej rozpowszechniana. I, y, i właśnie Pitagoras, podróżując na wschód, opierał się y, właśnie na tej wiedzy, opierał się też na kabale, czyli tej y, hebrajskiej y, wiedzy mistycznej i y, rozwijał to y, w swoich szkołach, badał w ogóle wszystko, jak, jak właśnie, jak można opisać muzykę za pomocą liczb, jak można opisać prawa natury za pomocą liczb, prawa wszechświata, jak można opisać wibracje planet. I na podstawie tego stworzył tą wiedzę, jak te liczby wpływają na nas poprzez właśnie te wszystkie częstotliwości, które się przejawiają we wszechświecie. I bo my po prostu jakby żyjemy w polu energetycznym, na który mają wpływ różne obiekty, istoty. Wszystko, co jest stworzone, ma jakąś częstotliwość i wszystko się prze-, przenika, wszystko ma na siebie wpływ. E, dlatego e, jakby Pitagoras e, był w stanie to opisać za pomocą liczb. Zauważył, że tak samo naszą osobowość też można właśnie za pomocą liczb opisać. I I badając ten wpływ, przekazując dalej swoim uczniom i, i to wszystko cały czas się rozwijało. I tak samo jakby nowocześni badacze badający to dodawali coś od siebie i tak powstała jakby ta nowoczesna numerologia, która właśnie opisuje, jak te liczby, jakie te liczby tworzą zależności, jak na nas wpływają, jak opisują to, co się u nas dzieje, jak opisują nasze lekcje, nasze wyzwania. I, i jakby w portrecie numerologicznym możecie naprawdę znaleźć ogromną wiedzę na temat tego, co wasza dusza wybrała na to wcielenie, jak chciała właśnie, żeby przejawiały się te różne tematy w waszym życiu i zobaczycie, że to wam pomoże nie tylko zrozumieć siebie i zaakceptować, ale też zrozumieć innego człowieka i zaakceptować to, jak się ktoś zachowuje, bo każda właśnie ten, to jest tak trochę jak, że każdy z nas, każda liczba to jest jak nuta i, i ten portret numerologiczny, który ciebie dotyczy, to jest jak twoja prywatna melodia i ty masz indywidual, indywidualną melodię, wyjątkową, inną niż wszyscy. I badając na przykład swoich bliskich, ludzi, z którymi mamy do, do czynienia, badając ich numerologicznie, możemy zobaczyć, dlaczego ktoś ma tak, jak ma i dlaczego niektóre rzeczy nas jakby denerwują, bo są, nie współgrają z nami, są nieharmonijne z tym, jakie są nasze standardy i może to nas doprowadzić do tej większej akceptacji takiego człowieka, że możemy sobie pomyśleć, no okej, ale jego dusza wybrała taki, taki, takie standardy i taką osobowość, więc zaakceptuj to i zrozum go bardziej, albo no możemy dzięki temu rozpoznać, że ta osoba z nami kompletnie nie współgra i, i wtedy poszukiwać po prostu bardziej harmonijnych relacji, w których no, będzie nam łatwiej się dogadać. Więc tutaj jakby na, na, na wielu polach możemy pracować z numerologią i ona może nam pomóc w życiu, jakby w każdym obszarze naszego życia i, i dać właśnie te odpowiedzi, dlaczego tak jest. I, i właśnie to mnie zachwyciło w niej, że gdy otrzymałam swój portret numerologiczny i przeczytałam to, co tam jest, zrozumiałam swoje doświadczenie życiowe, zrozumiałam, dlaczego coś mnie spotykało, i, ale też właśnie dało mi dużo wskazówek, co dalej, dlaczego to nie tylko jest jakby wiedza wstecz, ale wiedzą wstecz możemy sobie potwierdzić dużo rzeczy, które w numerologii możemy wyczytać, ale to też daje nam dużo wskazówek na przyszłość i właśnie poznania siebie, dlaczego mamy tak, jak mamy i jak możemy z tym pracować.
żeby właśnie wzrastać. Więc chciałam się jakby zacząć z Wami dzielić tą wiedzą powolutku i pokazywać, ile tam jest zależności, ile, jak, jak pięknie w ogóle numerologia to rozpisuje i, i tak naprawdę od nas zależy, jak my to wykorzystamy, bo to są tendencje, to są, to są jakieś potencjały, możliwości, ale czy my pójdziemy w tą stronę, to jest nasza decyzja. I, i tutaj też chciałabym, żebyście zrozumieli, że to nie jest żadna wyrocznia. Numerologia nie jest wyrocznią, ale może Wam pomóc wzrastać. I wszystko właśnie, co jest Wam przekazywane, mówione, co czytacie, wszystko sprawdzajcie w swoim własnym doświadczeniu, bo tylko tak możecie zweryfikować, czy to jest Wasza prawda, czy to nie jest Wasza prawda. Dlatego właśnie to samodzielne myślenie jest tutaj kluczowe. I, i tyle, co na dzisiaj. To jest taki wstęp, żeby Wam powiedzieć, o czym teraz będę więcej mówić, ale tak jak mówię, chcę to mówić równolegle z tymi innymi tematami, więc one się będą przeplatać i zapraszam Was na te filmiki. Do usłyszenia. Pa, pa.